Jak wszyscy wiemy, to jest trzydzieści już lat, dziewięćdziesiąty drugi rok, z tym, że sam początek można datować gdzieś na rok osiemdziesiąty szósty, osiemdziesiąty siódmy. Skąd się wzięła inicjatywa? Zupełnie, zupełnie właściwie oddolnie. No, wzięła się ze Związku Niewidomych, czyli ze środowiska, które jakoś tam próbowało również się zająć niewidomymi dziećmi. Ale skoncentrowani byliśmy głównie na, na dzieciach niewidomych, ale zdrowych. Ale w pewnym momencie się okazało, że zgłaszają się do nas rodzice, którzy wychowują, mają dzieci, które prócz tego, że nie widzą albo słabo widzą, to mają różne dziwne, dodatkowe schorzenia. I z tym problemem w naszym kraju no, nie potrafił sobie nikt poradzić. I, no i zaczęliśmy się rozglądać, no, co by z tym fantem zrobić. No, pierwsza rzecz, którą żeśmy zrobili, to spojrzeliśmy, co słychać w Europie. No, wtedy oczywiście oglądaliśmy się głównie na Europę Zachodnią. Tam się, wiedzieliśmy, że tam się coś dzieje, zajrzeliśmy za, grani- za granicę naszą zachodnią i okazało się, że są tam doświadczenia i bardzo bogate już w tym zakresie. No i podpowiedziano nam, że no, trzeba zacząć najpierw od tego, żeby spróbować zdiagnozować teren, ile takich dzieci jest i gdzie one rzeczywiście są, bo to, że znaleźliśmy jedno dziecko gdzieś w domu, to wcale nie znaczy, że, no, że już jest wielki problem, prawda? No i jak żeśmy się tym zainteresowali bliżej, zaczęliśmy penetrować teren, rozmawiać z ludźmi, okazało się, że tych dzieci jest całkiem sporo. Oczywiście ograniczaliśmy się do, do województwa śląskiego. Całkiem sporo, a te najcięższe przypadki, te, które wymagałyby konkretnej pomocy, no właściwie wylądowały na oddziałach psychiatrycznych różnych, e, różnych szpitali psychiatrycznych. No i to nas przeraziło i to było jak gdyby takim naprawdę pierwszym, takim intensywnym bodźcem, żeby, żeby na serio się ten, tym e, tematem zająć. Żeby rozeznać temat, zajrzeliśmy za granicę. No mieliśmy wielkie szczęście, bo natrafiliśmy zupełnie przypadkowo na wtedy największy ośrodek właściwie w Europie, który się zajmował już od wielu lat os- <clears throat> osobami niewidomymi z dodatkowymi, z dodatkowymi e, niepełnosprawnościami, tak się to w tej chwili fachowo nazywa. I to jest ośrodek w Würzburgu, on funkcjonuje do, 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 do dziś. Trafiliśmy tam na, na ludzi, którzy poczuli bluesa, poczuli po, potrzebę e, rozszerzenia jak gdyby tego, co oni robią, na, na Polskę. I tutaj no, trzeba wspomnieć dwóch ludzi, a przede wszystkim jednego, pana Hansa Neugebauera, dyrektora ośrodka w Würzburgu, w tej chwili już oczywiście też emerytowanego, i dyrektora szkoły Eberharda Fuchsa, który tu głównie zajmował się szkoleniem personelu, bo to też był bardzo istotny element, bo tu budowa, budowa, remont remontem, ale ten ośrodek trzeba było wypełnić, prawda? Jasne, że klienci byli, mam na myśli tutaj w tej chwili dzieci niepełnosprawne, no ale ktoś tymi dziećmi i to w sposób fachowy musiał się zająć, prawda? I zebraliśmy oczywiście grupę takich trochę ryzykantów, młodych, bardzo młodych ludzi, którzy no, chcieli, chcieli w tą ścieżkę zupełnie nową w tym kraju pójść. Byłem strasznie dumny, prawda, że udało nam się to zrobić. To był pierwszy tego typu ośrodek, pierwsze takie miejsce, gdzie takie dzieci mogły znaleźć, mogły być zaopiekowane w kraju w ogóle, prawda? Kwestia tej wczesnej interwencji, która łączyła się jak gdyby z tym bezpośrednio, to no właśnie tutaj miała swoje miejsce, jeżeli chodzi o Polskę. W tej chwili już nikt w kraju pewnie o tym nie pamięta, natomiast no, czuję się w obowiązku i mam przyjemność to powtórzyć, prawda, że tak rzeczywiście było.
Tutaj, gdzie widzisz panią fryzjerkę? Brawo.
Polski Związek Niewidomych zatrudnił mnie w dziewięćdziesiątym pierwszym roku i zastałam tu budynek w remoncie. Nie było nic, trzeba było wszystko przygotować. No nie było łatwo, bo to jest budynek mimo wszystko nie był przynajmniej przystosowany dla takich dzieci z niepełnosprawnościami. Strome schody, duże pomieszczenia, a wiadomo, że takie dzieci wymagają pracy indywidualnej, co w, w dużych pomieszczeniach się nie sprawdza. I trzeba było po prostu pod te dzieci stworzyć im taką placówkę, żeby się mogły leczyć i żeby były bezpieczne. Trudną sprawą było zaangażowanie personelu, bo o ile personel jako taki był, to w zasadzie brakowało nam umiejętności do pracy z dziećmi niewidomymi. Tu na Śląsku, przynajmniej u nas, nigdzie nie ma takiej placówki. Więc po skompletowaniu odpowiedniego personelu, oczywiście z, z pomocą Związku Niewidomych, zaczęliśmy wysyłać naszych ludzi na szkolenia. Jeździliśmy do Lasek i mieliśmy bardzo dobrą współpracę z ośrodkiem w Würzburgu. Dostaliśmy również pierwszy sprzęt specjalistyczny. No i robiło się stale coś, stale się czegoś uczyliśmy, byli ludzie z pasją, więc y, zaczęliśmy budować plac zabaw, zaczęliśmy y, Wytyczać ścieżki do nauki chodzenia w parku, który już wtedy był ogrodzony i zamknięty, bezpieczny. Jestem tu po wielu latach. Jestem zachwycona w zasadzie tym, co zastałam, ile przez ten czas się zrobiło dla tych dzieci.
Ośrodek przejęłam w bardzo trudnym okresie takim dotyczącym Narodowego Funduszu Zdrowia, Wydziału Oświaty, gdzie po prostu w tych, w tych instytucjach bardzo zmieniły się przepisy. I niestety nasz ośrodek nie, jakby nie sprostał tym przepisom, więc po prostu musiałam przygotować się do szeregu remontów. Pierwszy remont, jaki żeśmy przeprowadzili, to była remont instalacji elektrycznej, ponieważ no, nie spełniał wymogów. Potem był cały system P P O S H. Potem wkroczyliśmy do głównego budynku, ponieważ główny budynek również nie spełniał standardów Narodowego Funduszu Zdrowia. Trzeba było po prostu wszystkie ściany przemalować, przebudować, wyłożyć wszędzie wykładziny, które były wywinięte na ściany. Potem doszła do tego oświata, która musiała mieć specjalne sale lekcyjne, musiały być pomieszczenia podzielone. No więc niestety musieliśmy kolejne remonty przeprowadzać. No, przy tych remontach od razu wykorzystaliśmy tą możliwość, żeby stworzyć nowe pracownie, czyli utworzyliśmy po prostu z gabinetów dyrektora <laughs> i administracji, przenieśliśmy do następnego budynku, a tutaj żeśmy utworzyli po prostu pracownię terapii widzenia, pracownię psychologiczno-logopedyczną, salę multimedialną z tablicą interaktywną. Oczywiście zaadoptowaliśmy całe poddasze i tam po prostu utworzyliśmy salę do poznania świata, tak zwaną muzyczno-sensoryczną. I następnie, no wiadomo, trzeba było kup-, zakupić nowe meble do tego budynku, czyli również nowe łóżka do N F Z-u, które by spełniały wszystkie wymogi. Następnie meble nowe wyposażyliśmy, wszystkie sale lekcyjne. Kuchnia również pozostała niestety cała do remontu, bo trzeba było zakupić nowy sprzęt, trzeba było porobić nowe ścieżki na, na naczynia brudne i czyste. Także po prostu, tak jakbym wspominam, to właściwie jeden remont kończyłam, drugi remont zaczynałam i tak właściwie przez dwanaście lat. Następnie robiliśmy również następny budynek. Adoptowaliśmy tam pomieszczenia do rehabilitacji i tam powstała sala integracji sensomotorycznej. Zakupiliśmy oczywiście nowe wirówki. Sala też była po prostu do balneoterapii.
Następnie stwierdziliśmy, że tutaj są garaże niewykorzystane, tu właśnie gdzie się w tej chwili znajdujemy. Bus się nie mieścił już do tych garaży, więc to były takie magazyny. Doszliśmy do wniosku, że zaadoptujemy te garaże i oczywiście zrobiliśmy tutaj tę pracownię obecną arteterapii. Więc tych remontów naprawdę była bardzo duża ilość. Robiliśmy parkingi, robiliśmy chodniki, pralnię całą żeśmy unowocześnili, porobiliśmy nowe, zakupiliśmy nowe urządzenia. Tego bym wszystkiego właściwie nie osiągnęła, gdybym nie, jakbym powiedzieć, nie otoczyła się wspaniałymi ludźmi. Ja miałam takie szczęście, że udało mi się zaprosić do współpracy wspaniałych ludzi. Terapeutów, czyli rehabilitantów, logopedów, terapeutów, pedagogów, ale też nauczycieli. To byli, słuchajcie, to jest, jak ja o tym mówię, to od razu się wzruszam, bo to byli ludzie, którzy oni sami do mnie przychodzili i mówili: pani dyrektor, moglibyśmy taką formę terapii wprowadzić, bo gdzieś żeśmy tam wyczytali, że to można robić. Czy nie dałoby się tego ująć we wniosku, żebyśmy mogli to realizować? To byli tak inicjatywni ludzie i widzę, że do teraz niektórzy jeszcze tu pracują, że naprawdę aż było miło po prostu z nimi pracować. Ja, ja po prostu nie mam słów wdzięczności, w wyrażeniu mojej wdzięczności dla nich, że oni byli tak aktywni. Oni potrafili robić praktycznie co miesiąc takie imprezy dla tych naszych podopiecznych. Oni się uczyli jakichś tekstów, robili stroje, przebierali się. No po prostu nie do opisania, jakie oni cudowne rzeczy tutaj potrafili robić. I dlatego mówię, ten sukces, który myśmy tutaj odnieśli, to nie jest tylko mój sukces, to jest sukces wszystkich pracowników, którzy po prostu byli tutaj zaangażowani i pracowali. No i moi podopieczni, no, Mati, Kuba.
Ta instytucja, która jest placówką Polskiego Związku Niewidomych Okręgu Śląskiego, jest taką perełką, można spokojnie powiedzieć, w skali kraju, gdyż zajmuje się osobami, nie tylko osobami niewidomymi, ale osobami niewidomymi z dysfunkcją sprzężoną, z dysfunkcją intelektualną. My jako okręg nie prowadzimy żadnej innej placówki tego typu, a i w skali kraju, tak jak wspomniałem, jest to perełka. Ogólnie jesteśmy dumni, bardzo dumni z tego, że mamy taką placówkę, że mamy placówkę zarządzaną tak wspaniale przez panią dyrektor, placówkę, która rozwija się. Wspaniała kadra pracująca tutaj daje nam w Chorzowie poczucie, powiedzmy, bezpieczeństwa, że placówka jest dobrze prowadzona. Powinienem tutaj wspomnieć moją ostatnią wizytę przy otwieraniu ogrodu z hortiterapii. Zrobiło to dla mnie ogromne wrażenie. Taki, taki, nawet nie wiem jak to określić, taki mały, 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 wielki świat, ponieważ wielki, mały, ponieważ na małym terenie, z małymi chodniczkami, w małej takiej architekturze, a wielki, ponieważ całe mnóstwo e, ciekawych dla mnie również osobiście roślin, które znajdują się na tym terenie. I aż jestem ciekaw, jak to właśnie funkcjonuje w tym okresie zbiorów owocowych, jak tutaj podopieczni ośrodka mogą z tego korzystać w, tym, w, tychże, w tymże okresie czasu. Jest w planach oczywiście rozwój tego, tego ośrodka. No, mury zamkowe mają to do siebie, że nie da się ich przerobić dokładnie tak, jak byłaby potrzeba nasza, więc trzeba będzie coś dobudować. Są pierwsze rozpoznania poczynione w tym kierunku, aby dobudować tutaj zupełnie nowy budynek, co w tym kompleksie pałacowo-parkowym nie jest łatwe, ponieważ wymaga zgody konserwatora zabytków, no ale mamy to w zasadzie już gdzieś tam uzgodnione. Mam nadzieję, że ten nowy budynek powstanie.
Pokaż ładnie, jak sama potrafisz rozgniatać gliny, no.
Idziemy do Dominika teraz.
Mocno.
Dominik. Tak, czego? Poszukaj. Brawo.
Natalko, czy na naszym stoliku są kwiaty? Weź kwiatek do ręki.
Polski Związek Niewidomych, Centrum Edukacyjno-Leczniczo-Rehabilitacyjne dla Dzieci i Młodzieży w Rudołtowicach. To jest nasza oficjalna nazwa, jednakże wszyscy nas znają pod określeniem Zameczek. Jesteśmy ośrodkiem, który prowadzi dwa rodzaje działalności. Jesteśmy zakładem opiekuńczo-leczniczym, który jest finansowany z Narodowego Funduszu Zdrowia. Tutaj dzieci znajdują pełną opiekę medyczną, pielęgniarską. Przyjmujemy dzieci w wieku od trzeciego do dwudziestego piątego roku życia i tutaj mamy dzieci z terenu całej Polski. Drugą częścią naszej działalności jest ośrodek rewalidacyjno-wychowawczy, czyli tutaj cała edukacja, opieka, wychowanie naszych podopiecznych i tutaj umożliwiamy realizację obowiązku szkolnego na poziomie wychowania przedszkolnego, rocznego przygotowania przedszkolnego, szkoły specjalnej, jak również zajęć rewalidacyjno-wychowawczych. Podopieczni mają zapewniony szereg dodatkowych form wsparć, i takich jak na przykład logopedę, rehabilitację, terapię widzenia, terapię ręki. Mamy również grotę solną, w której odbywają się zajęcia, bardzo dobrze wyposażoną terapię zajęciową, w których nasi podopieczni mogą tworzyć wspaniałe dzieła sztuki.
Także tutaj dzieci z, mają zapewnioną taką szeroką, kompleksową opiekę. Przyjmujemy dzieci, tak jak przed chwilą powiedziałam, z terenu całej Polski. Dzieci te znajdują tutaj specjalistyczną opiekę właśnie lekarską, pielęgniarską i edukacyjną. Obecnie, w, tak jak przez cały chyba okres czasu, w związku z tym, że jesteśmy obiektem zabytkowym, strasznie u nas dużo się dzieje. Przede wszystkim mamy tutaj mnóstwo remontów, które ten obiekt wymaga, różnych prac konserwatorskich. Dlatego tutaj w ostatnim czasie został wymieniony dach na budynku głównym zameczku, został wymieniony dach, pokrycie dachowe, ogólnie remont dachu na oficynie. Dokonaliśmy tutaj również odwodnienia za budynku oficyny. W planach jest również pomalowanie i stworzenie nowej elewacji dla budynku głównego zameczku. Nie tak dawno, bo w zeszłym roku został otwarty właśnie tutaj ten piękny ogród sensoryczny. Ogród sensoryczny został stworzony dzięki wsparciu środków z Unii Europejskiej. Pani Magda Michna-Czyrwik zrobiła projekt, pani dyrektor Beata Brom zrobiła projekt do Urzędu Marszałkowskiego i dzięki temu mogliśmy stworzyć miejsce, w którym nasi podopieczni mogą troszeczkę odpocząć. Odpocząć, zrelaksować i pobyć blisko natury. Znajdują się tutaj różne takie przystanki, miejsca, jest zakątek słuchu, mamy sadzawkę, stanowisko do hydroterapii, mamy stoły sensoryczne, pergole, małą sadzawkę, no i ścieżkę sensoryczną, którzy, którą wykorzystujemy właśnie w trakcie zajęć. Ogród też powstał dla lokalnej społeczności tutaj ziemi pszczyńskiej, którzy również mogą tutaj przebywać, odpocząć po ciężkim dniu, pobyć razem tutaj z nami, z naszymi podopiecznymi. Nasze dzieci to są osoby z głęboką niepełnosprawnością i nie ukrywam, że jest troszeczkę problem z dostaniem się do miejsc takiej użyteczności publicznej. Dlatego stwierdziłyśmy tutaj z panią dyrektor, że miejsce mamy, więc trzeba to jakoś teraz troszeczkę ożywić i móc gdzieś z naszymi dziećmi miło i efektywnie spędzać czas. Stąd właśnie ten ogród sensoryczny, stąd właśnie nowe plany na mm, zagospodarowanie nowe parku. No i przede wszystkim takim na, ma, naszym głównym marzeniem jest stworzenie nowego ośrodka. Mamy już wstępną zgodę Zarządu Głównego z Warszawy, z Polskiego Związku Niewidomych. No teraz będziemy musieli powoli zbierać środki finansowe i chcielibyśmy naprawdę, tutaj naszym marzeniem jest zbudowanie nowego budynku, który będzie przystosowany w stu procentach pod naszych podopiecznych.
Gdzie tu jest lekarz? Brawo.
Tomasz też jest aktywny, drugoplanowe te.